I za hajs podatników balu, moi drodzy. Milion złotych na to, żeby miasto Warszawa było fajne. Zapraszam bardzo serdecznie. Zrobimy mały unboxing strefy relaksu, moi drodzy. Czyli misia naszych czasów, gdzie za milion złotych pieniędzy podatników robi się fajne rzeczy. Cały plac bankowy, na którym były wcześniej parkingi, mamy teraz zorganizowane tutaj miejsce, gdzie można wypoczywać. Zaraz wyjdzie słońce, zobaczycie, że można by to było robić dwieście metrów dalej w Ogrodzie Saskim, ale po co? Lepiej to zrobić na Placu Bankowym, gdzie na asfalciku zamienimy asfalt na strefę zieloną, strefę relaksu. Na Placu Bankowym tutaj są urzędy, więc zamiast skorzystać z tych urzędów, moglibyśmy sobie właśnie posiedzieć w wygodnym miejscu. No i tak to wygląda. Mamy również food trucki, mamy miejsce, gdzie możemy sobie w ekologiczny sposób zmienić, wyrzucić, wrzucić butelki. Dwa dni temu ten, ten automat nie działał. dziewięćset dwadzieścia tysięcy złotych budżetu miasta, czyli z waszych podatków. O, rosną wam, czynsz wam rośnie? Halo? <laughs> dziewięćset dwadzieścia tysięcy złotych, moi drodzy, z budżetu miasta właśnie idzie na zbudowanie tego miejsca i żebyście przestali korzystać z samochodów. I byłem też wczoraj tutaj o godzinie, moi drodzy, szesnastej. Dlaczego też ludzi o szesnastej nie było? Może dlatego, że siedzą w korkach, a nie siedzą tutaj. Bo zamiast przeznaczyć milion i wszystkie fundusze na to, żeby polepszyć e, ruch w Warszawie samochodów, upłynnić ruch, żeby nie było tyle korków. Najważniejsze jest wydać pieniądze na to, żeby były parki robione w centrum miasta. dwieście dziesięć, dwieście jedenaście, dwieście trzynaście kroków z Placu Bankowego, moi drodzy. Ogród Saski, bardzo proszę. O, ile tu miejsca, o, sześć bilionów długu publicznego, co tam? Tutaj te palety postawić, tutaj zrobić, nie wiem, ławeczki. Ludzie mają cień od drzew. What? Tutaj państwo depczą trawę, tam się bawią jakieś dzieciaki. E, zamiast, kurczę, iść tam na palecioki posiedzieć, to może przy jakimś piwku coś, to jeszcze się bawią na trawie. Depczą zieleń. Ja bym tutaj zdelegalizował chodzenie po trawie. No dlaczego koszty życia rosną w Warszawie? Dlaczego jest wszystko takie drogie? Dlaczego czynsz mi rośnie? Dlaczego koszt wywózki śmieci mi rośnie? Dlaczego woda jest droższa? Nie mam pojęcia. Może sprawdźmy to w przyszłym roku. Brakuje tylko marszałka Kuchcińskiego, który by tutaj może kolejny jakiś swój wydatek dołożył, bo on też bardzo dobrze wydaje pieniądze podatników. Może jakaś pościel za dwieście piętnaście tysięcy złotych, może jakaś przejażdżka, może, moi drodzy, przekształcilibyśmy tutaj te food trucki w ekskluzywną restaurację z owocami morza. Nie wiem, ale on pasowałby tutaj, bo zarówno jedni i drudzy rozdają wasze pieniądze. A prawda jest taka, moi drodzy, że zbliżają się wybory parlamentarne, na które jest potrzeba pieniędzy i obóz, obóz opozycyjny nie ma skąd tych pieniędzy za bardzo brać. Więc bierze się pieniądze z budżetów miasta, z metropolii, gdzie się właśnie wydaje dziewięćset dwadzieścia tysięcy czy dwieście pięćdziesiąt tysięcy na, na inne, inne zakupy. Wtedy się wyciąga pieniądze, które się przeznacza później na budżet, e, budżet kampanii. I, bo niestety jedna strona opozycyjna nie ma skąd brać pieniędzy, tak jak strona rządząca bierze pieniądze z, z spółek Skarbu Państwa. I tak właśnie jesteście, moi drodzy, dzieleni, rzuca się wam igrzyska, a w tym momencie dzieje się za tymi plecami, za tą całą tą hucpą, dzieje się po prostu kampania e, polityczna. Także niestety, ale za wasz hajs się politycy bawią.
Jeśli chcecie takie materiały oglądać, moi drodzy, no to wspierajcie telewizję veto. O takich właśnie rzeczach, o takiej niegospodarności, o takiej walce politycznej, politycznych obozów będziemy właśnie mówić, więc bardzo serdecznie zapraszam do wsparcia i oglądania i subskrybowania telewizji veto. Cześć!